Cześć, witam Was serdecznie po krótkiej przerwie. Jak wiecie, miałam okazję być na krótkich wakacjach. Wraz z mężem wybraliśmy się do miejsca, które charakteryzuje się tym, iż jest bardzo małe zanieczyszczenie światłem. Tak to się ogólnie nazywa, to znaczy jest bardzo mało budynków i w tym miejscu można przepięknie oglądać i obserwować gwiazdy, a także jest to miejsce, w którym fajnie wykonuje się medytacje tak zwane CE5. CE5 jest to skrót od angielskiego Close Encounters 5, czyli bliskie spotkania, uwaga, piątego stopnia. To znaczy, że za pomocą myśli, za pomocą specjalnych procedur określonych przez Stevena, doktora Stevena Greera, można skontaktować się z naszymi braćmi i siostrami z kosmosu i zaprosić ich do kontaktu na Ziemi. I Wam powiem, że raz jeden udało nam się z mężem taki kontakt zauważyć, bo te kontakty mogą mieć różne stopnie również. My zauważyliśmy na niebie coś takiego, co wyglądało jak gwiazda. Było też tak daleko jak gwiazda, aczkolwiek wolniutko się zaczął przesuwać i nagle zniknęło. Mój mąż był pod ogromnym wrażeniem, a ponieważ ja już kilka razy miałam okazję obserwować różne rzeczy na niebie, no to oczywiście też byłam pełna entuzjazmu, aczkolwiek przyjęłam to na spokojnie z takim rozczarowaniem, mogliby bliżej się pokazać. Procedurę CE5 będę omawiała szczegółowo wraz z Zikim na jego kanale. Nie wiem, kiedy u niego się pojawi ten film. Ja go też poproszę, żeby dał mi ten film do umieszczenia na moim kanale, bo jest to bardzo ciekawa sprawa. Możecie się bardzo fajnie nauczyć, medytować i nawiązywać kontakt z naszymi starszymi braćmi i siostrami z kosmosu. Bardzo fajna, bardzo fajna przygoda. Ale dzisiaj tak zupełnie na rozruch chciałabym opowiedzieć Wam o czymś takim, co nazywa się duchowym NPC. Oczywiście jest to moja śmieszna nazwa, którą sobie wymyśliłam sama. Też właściwie przy pomocy moich dzieci, bo moje dzieci są ogromnymi byszczakami i dużo rzeczy, które wydarzają się w naszej rzeczywistości, oni nazywają właśnie te rzeczy różnym słownictwem i określeniami z różnych gier komputerowych. NPC, jeżeli ktoś gra w gry, no to wie, że to jest non playable character.
Czyli jest to taka postać w grach komputerowych, którą się nie gra, a pojawia się w różnych sytuacjach w grach po to, żeby na przykład zmylić gracza, po to, żeby na przykład wygłosić tylko jakąś formułkę no i znika. I ona generalnie nie ma żadnych innych zadań. To jest takie coś, co się pojawia i znika i się nic z tym nie robi. To po prostu jest w grze i już. Możecie na nią klikać, możecie próbować nią poruszać, no i się nic nie da, no bo ona nie ma żadnego innego zaprogramowania, oprogramowania. No i wyobraźcie sobie, że kiedyś usłyszałam o czymś takim, właściwie nie wiem, od kogo to usłyszałam, gdzie to usłyszałam, czy to sama jakoś do tego doszłam. Wiecie co, ciężko mi o tym powiedzieć, że jest coś takiego jak zjawisko program Matrixu, który pojawia się w naszym życiu i ma różne zadania. Ok, ale teraz, żeby za bardzo nie zagmatwać i spróbuję powiedzieć to tak bardziej logicznie, może zacznijmy od początku. Teraz chciałabym się odnieść do Dolores Cannon. Dolores Cannon twierdzi, że, znaczy nie tylko Dolores Cannon twierdzi, jest dużo myślicieli, też duchowych przywódców, którzy uważają, że my zanim zejdziemy na ziemię, zanim nasza dusza zejdzie na ziemię i się wcieli w jakiegoś tam człowieczka, to najpierw planuje swoje życie. I to tak konkretnie ze wszystkimi szczegółami. No i planuje sobie też, jakie lekcje musi odrobić, czyli generalnie w którym momencie dostać po dupsku <laughs> i w którym momencie co fajnego ma się wydarzyć, jakie tam kontrakty ma podpisywać, z kim, czyli na przykład, nie wiem, z pierwszym mężem, na urodzenie dzieci, potem ten kontrakt wygasza, no i nagle wszystko zaczyna się rozsypywać i dochodzi do rozwodu. Czasami też wybiera, znaczy czasami, zawsze wybiera się też rodziców, ponieważ, no i generalnie przyszłe życie, ponieważ nasi rodzice to są nasi nauczyciele. Oczywiście z ich duszami również podpisujemy jakieś tam kontrakty. Tak jest przynajmniej powiedziane. No i generalnie wszystko, czego doświadczamy w dzieciństwie, są to nasze lekcje, które nas kształtują w odpowiedni sposób i dzięki tym lekcjom No już możemy dostawać jakieś tam nauczki, ale również życie nas zaczyna uposażać w różne cechy charakteru. No i generalnie to wszystko jest zaplanowane. Okay? Dlatego nie narzekamy na naszych rodziców. Sami sobie ich wybraliśmy. <laughs> Należy mieć do siebie pretensje, jeżeli ktoś ma pretensje. No generalnie nie ma co narzekać na nic, nie tylko na rodziców, tylko na żadne rzeczy, które się wydarzają w naszym życiu. Nie ma co narzekać, nie ma co robić z siebie ofiary, ponieważ każda sytuacja, dobra czy zła, jest naszą lekcją i jest takim momentem, z którego należy wyciągnąć odpowiednie wnioski, przemedytować, przemodlić, jeżeli ktoś się modli, i iść dalej właśnie z tymi lekcjami, tak? No i teraz wyobraźcie sobie, że my jesteśmy takim reżyserem naszego życia. Mało tego, jesteśmy też przy okazji aktorem tego życia, czyli i reżyser, i aktor w jednej osobie. No i jak twierdzi Dolores Cannon, czasami w naszym życiu pojawiają się takie drogowskazy, które pokazują nam, tutaj kończy się twój kontrakt z tym i z tym, oto i oto, i teraz masz iść dalej, bo masz dalsze rzeczy do przerobienia. I co to może być? Może to być wcześniej wspomniany rozwód, ponieważ rozwód oznacza koniec kontraktu, również w strefie ducha. Jest to też informacja, ok, masz inne teraz na przykład jakieś relacje do przerobienia, inne układy i masz dalej poznawać życie i wyciągać wnioski. Ale teraz tak, czyli są drogowskazy. Ale również w tym życiu napotykamy tak zwane NPC. I to już ja wymyśliłam sobie tą nazwę, tak jak powiedziałam, czyli pojawiają się takie programy, takie postaci lub sytuacje w naszym życiu, które też czemuś służą. Służą głównie, żeby zakłócić i to bardzo poważnie naszą drogę rozwoju. Z moich doświadczeń, nie wiem jak z waszych, chętnie też posłucham waszych opinii, pojawiają się one w momencie, kiedy jesteśmy tacy fajnie wyciszeni, kiedy nam się zaczyna coś fajnie układać, kiedy czekamy na coś i wiem, że coś super nadchodzi i kiedy nasze wibracje są bardzo wysokie lub są wysokie lub bardzo wzrastają. Kiedy jesteśmy w takim stanie, wiecie, że tylko dać nam skrzydła i już lecimy.
I wtedy pojawia się taki duchowy NPC, czyli charakter, czyli istota lub sytuacja nie do grania, która próbuje nas bardzo szybko, mocno i drastycznie ściągnąć na ziemię, obniżyć nasze wibracje, żebyśmy tak nie świecili, bo one, no bo oczywiście Matrix nie lubi, jak to się tak bardzo świeci, tak? No bo wtedy wypala się, jak ja to zawsze mówię, dziury w Matrixie. No i żebyście zrozumieli, na czym to polega i jak to może wyglądać, podam Wam przykład z mojego życia. Mam bardzo dużo tych przykładów, ale może Wam podam jeden taki bardzo konkretny przykład. Był moment, kiedy wyprowadzaliśmy się z Frankfurtu do Hiszpanii. No i generalnie była taka sytuacja, że to był maj, 2 lata temu, i była taka sytuacja, że wieczorkiem, to był bardzo ciepły maj, pamiętam, jak dojechaliśmy do Hiszpanii, to było 42 stopnie, właśnie w tym dniu przeprowadzki, ale 2 dni przed przeprowadzką już też było bardzo ciepło. I również w Niemczech pięknie słońce świeciło. Pamiętam, ten dzień był przecudny. I wiecie, przeprowadzka no to jest bardzo taki stresogenny czynnik, ale żeby się trochę odstresować, wzięliśmy sobie naszego pieska na spacerek, taki w takich krótkich, w sumie w takich lekkich ciuchach, poszliśmy sobie na fajny spacerek z pieskiem. No i mieszkaliśmy na Europa Allee we Frankfurcie. Jeżeli ktoś zna tamte te rejony, to jest taka wielka, wielka, szeroka aleja, bardzo blisko, właściwie no, graniczy z targami frankfurckimi. W sumie dosyć takie zabudowa taka nowoczesna, niskie drzewka, wszystko takie świeże, świeżutkie, tam jeszcze teraz pewnie też rozbudowują tą aleję, ale to nie o to chodzi. No i idziemy, słuchajcie, sobie z tym pieskiem, oczywiście tacy, no w sumie szczęśliwi, że wyprowadzamy się z Niemiec, bo no, byliśmy bardzo zmęczeni po wiecie, tych całych sprawach covidowych i tak dalej. Byliśmy po prostu bardzo zmęczeni i tak wiedzieliśmy, że jedziemy w inne miejsce, inna energia, a jak to Feng Shui mówi, zmiany niosą zmiany. No więc też tacy podekscytowani tymi zmianami, które mają nadejść. No może ja mniej podekscytowana, bo cała przeprowadzka wisiała mi na plecach, bo to i moje głównie pakowanie było. Potem wiedziałam, że czeka mnie rozpakowanie, sprzątanie, no ale nic, już jestem wprawiona w bojach.
No i wyobraźcie sobie, że idziemy tą aleją z tym naszym pieskiem. Piesek, jak to mały York, wszędzie go pełno, taki jest, że o, biegać, biegać, biegać. No i zaczął biec tak w kierunku trawki. No tak od nas do tej trawki to było jakieś z 10 kroków. Tak jak myśmy szli, no wiecie, no i rozwinęła się jego smycz. <laughs> No i teraz wyobraźcie sobie, że ten mój piesek na tej trawce, a my sobie tak wolniutko idziemy, a on tam po tej trawce i nagle, ni stąd, ni zowąd, biegnie ogromny, wielki facet. Ale po prostu facet gigant. Ale żeby to on biegł. On, słuchajcie, to jakiś sprint był. Ja nie widziałam, żeby człowiek jeszcze tak wielki, tak ogromny, tak szybko biegł. No i biegnie. I teraz wyobraźcie sobie, on tak biegł. I ja zobaczyłam, co się dzieje, no to ciągnę tego Jorka, ale no zwijam tą smycz, ale się nie dało. Potem <laughs> facet, słuchajcie, on tak szybko dobiegł. I normalnie, słuchajcie, to nie mogło być normalne, że wleciał w tą smycz, tego <laughs> jednego Jorka zaczął za sobą ciągnąć i wtedy ten facet wybuchnął krzykiem, ale takim straszliwym krzykiem, że wy sobie nam nie wyobrażacie. To było wszystkie możliwe przekleństwa po niemiecku po prostu wyleciały mu z ust. Ja tylko zrozumiałam cholerny pies. I na mnie tam, wiesz, wiecie, ja nawet tam do niego mówię, przepraszam, <laughs> ale na gościa to w ogóle nie działało. I wyrzucał jakieś przekleństwa. Na szczęście ja tych wszystkich przekleństw po niemiecku nie znam, no bo wiecie, na kursach tego nie uczą. Ja się nie obracałam w jakichś chorych środowiskach, co takie słowa używały. Niektóre jakoś tam rozpoznałam, bo jak moje dzieci jeszcze wtedy z nami, znaczy wtedy już nie mieszkały z nami w Niemczech, ale jak jeszcze mieszkały, no to ze szkoły przynosiły różne dziwne takie właśnie wyrażenia, no to sprawdzaliśmy w słowniku i wiedziałam, co to znaczy. Aż loch na przykład, tak? Nie chcę tego słowa mówić, żeby mnie tu nie zablokowali. No, także, no i wiecie co, ja byłam w takim ciężkim szoku, ja nie wiedziałam, co to w ogóle się dzieje wokół mnie. Ale wiecie co, wtedy już byłam świadoma czegoś takiego właśnie, że istnieją takie NPCs. I teraz tak, mój mąż jako ten Hiszpan, tak, taki waleczny stanie w obronie kobiet. <laughs> A, no bo w ogóle jeszcze wam nie powiedziałam, że ten Niemiec zaczął z pięściami do mnie podchodzić. Tak, no bo właściwie nie wiem, <laughs> czemu, może dlatego, że ja taką miałam głupią minę. I zaczął podchodzić do mnie z tym, ale wydzierał się, że ludzie nawet w oknach się pojawiali. No i wyobraźcie sobie, że mój mąż, chcąc bronić honoru kobiety, Stanął pomiędzy mną a tego faceta i też tu widzę, już pięści się ścisnęły. Ja mówię, o kurde, będzie bijatyka. I no i oczywiście tamten jeszcze wykrzykuje, tam już ten podchodzi, a ja do mojego męża stanęłam, a ja tak znowu stanęłam między nim a tym NPC. Ja mówię do męża, zostaw to, zignoruj, olej. Ja mówię, to jest tylko program Matrixu. Ja mówię, słuchaj, za 2 dni nas tu nie będzie. Chcesz bijatykę, nie? I tam mu tłumaczę. A mój mąż tam, miałem taki prawdziwy, słuchajcie, Don Kichota normalnie. Wiecie co, aż no, z podziwem patrzyłam na mojego męża, chociaż nie chciałam, żeby się pobił. Ale ten, no i mój mąż, ja tam go odciągnęłam, aż i ten, psa zwinęłam, tą smycz, tak, żeby <laughs> był koło mnie. No i facet tam jeszcze, a myśmy się, wiecie co, odwrócili i odeszliśmy. To była najlepsza reakcja, jaką mogliśmy zrobić, bo wyobraźcie sobie teraz, mój mąż się bije z gościem. Ja pomagam mężowi, no bo co, no pomogłabym, no jak się biją, no to bym, nie wiem, z tyłu <laughs> tam gościa pokopała, ale nie wiem, co bym tam zrobiła. No oczywiście nie, no żartuję, to są żarty. No i co? No i policja by przyjechała, wszyscy byśmy poszli do odsiadki, sprawa w sądzie i tak dalej, no a my za 2 dni, no to już się generalnie żegnamy z Deutschland, Deutschland auf Wiedersehen, no i tyle, nie? No i wiecie co, także popatrzcie, no typowy NPC, pojawia się znikąd, <laughs> pojawia się jak grom z jasnego nieba i próbuje nagmerać po prostu człowiekowi w życiu. Co w takich sytuacjach robimy? Odwracamy się, ignorujemy. Totalnie. Nie podejmujemy ani walki, ani rozmowy, ani nic. Po prostu ignorujemy. Możecie po prostu też powiedzieć, nie mam o czym z panią, z panem rozmawiać, proszę mnie zostawić. I tyle. I w ogóle odwrócić się, odejść. Jeżeli macie taką możliwość, nie wdawajcie się w dyskusję, nie uczestniczcie w żadnych sytuacjach, bo jeszcze co ciekawego, w momencie, kiedy już bardzo, bardzo świecicie, co to znaczy, jeżeli podnosicie swoje wibracje, chociażby nawet takie małe to ho'oponopono, co was, znaczy o którym mówiłam, tak, że I love you, I'm sorry, please forgive me, thank you, to już wytwarza przepiękną aurę wokół was. Bardzo dużo miłości zaczyna wpływać w was, w waszą aurę. Pamiętacie, ja tu tłumaczyłam, że w momencie, kiedy to ho'oponopono praktykujemy, zostają wymazywane z naszej podświadomości wszystkie te złe programy i są one uzupełniane właśnie tym czystym światłem, które pochodzi bezpośrednio ze źródła, od Boga, od jakkolwiek to nazwiecie. Ja nazywam to po prostu Bogiem.
I wtedy bardzo, bardzo świecicie. I wtedy takie, wiecie, NPC, to one są takie, to są takie marionetki Matrixa. One się pojawiają i im bardziej świecicie, tym więcej mi się zaczyna pojawiać, no bo kurczę, trzeba was przywołać do porządku. To tak jak w tej opowieści o krabach, że gdy kraby są w ciepłej wodzie, są gotowane w garnku i na przykład jest ich dużo, no i jeden krab tam się zaczyna skradać, tak, zaczyna wchodzić na te pozostałe kraby i ma możliwość, żeby wyskoczyć z tego garnka, to te pozostałe kraby co robią? Zaczynają tego kraba ściągać, trzymać, że ten krab nie jest w stanie wyskoczyć z tego garnka. I to jest racja. Tak samo programy duchowe NPC Matrixa, te istoty lub sytuacje, bo pamiętajmy, to też jest cała sytuacja. One robią to samo. Jeśli za bardzo świecisz, to trzeba cię przywołać do, jak to się mówi, przywołać do porządku i zaczynają ciebie zaciemniać. No bo co się wtedy dzieje? Stres, nerwy, oczywiście twoje wibracje lecą na łeb, na szyję, no już jesteś tak jak inni i te ciemne istoty znowu mają bardzo dużo fajnego żarełka, które ty produkujesz, tą złą energię, no bo one się tym żywią, no i co? A jak świecisz, no to po prostu je osłabiasz. Dobrze, opowiem Wam jeszcze o jednym takim przykładzie, który właśnie wydarzył się, ta sytuacja wydarzyła się teraz, jak wracaliśmy z wakacji. Przylecieliśmy do Barcelony, wsiadamy do takiego busika, który miał nas zawieźć z lotniska na ten długoterminowy parking. No i wyobraźcie sobie, że siadam na siedzeniu, mój mąż tam bardziej z przodu siadł, a ja siadam na takim siedzeniu, ale gościu obok mnie ma wielką torbę na siedzeniu, ale taką ogromną torbę. Chociaż właściwie powinien był ją zostawić tam z tyłu, tam gdzie ten samochód miał miejsce dla bagażu. No i ja mówię do gościa, że tu jeszcze przyjdą ludzie, no bo nie ma pustych przebiegów, zawsze te samochody są wypełniane na maksa. No i mówię, żeby tą torbę przesunął po prostu, bo go po prostu poprosiłam. A gościu, słuchajcie, z taką dziwną miną, że on nie będzie tej torby ruszał, że ona tu ma być i koniec, a ja mam sobie <laughs> tam się przesunąć do kącika, jak mi to <laughs> przeszkadza. I już mnie zabijał wzrokiem. No i wyobraźcie sobie, że przyszedł faktycznie jeszcze jeden człowiek, który też miał być na ten parking przewieziony. No i tak się złożyło, że to był taki bardzo duży pan, <laughs> który musiał tam po prostu się usiąść na tym miejscu, gdzie była ta torba.
No i gościu z jakimiś tam przekleństwami pod nosem po hiszpańsku, ale przekleństwa po hiszpańsku mam opanowane, bo ładnie brzmią. <laughs> Nie dlatego, że chcę je znać, ale po prostu dlatego, że tu są często używane. Słuchacie wszędzie. I wiecie, dla mnie one w ogóle brzydko nie brzmią, wręcz przeciwnie, no mają ładne brzmienie, więc jeżeli ktoś będzie mnie chciał obrazić po hiszpańsku, no to mnie nie obrazi, bo generalnie będę się pewnie uśmiechała. No, ale to nic. No i ten facet tam po hiszpańsku leciały te przekleństwa, no i zdjął tą torbę, gdzieś tam sobie na kolana wsadził. I <laughs> tak jakby to była moja wina, słuchajcie, patrzył na mnie <laughs> z takim I'll kill you. Miał takie coś w oczach. No i to było też takie bardzo, bardzo śmieszne i taki typowy NPC, no bo ja przyjechałam z tych wakacji taka pełna spokoju, radości, wypoczęta, zadowolona. No i znowu pewnie za bardzo świeciłam, no i to gościu próbował już no, przywołać mnie do porządku, tak? No i pewno mu się trochę udało, no bo trochę mnie to tak jakoś dziwnie, dziwnie się poczułam, ale z drugiej strony mówię, no kurczę, no przecież ja nic takiego <laughs> nie zrobiłam. Także no, ja się teraz śmieję, wiecie, ale są sytuacje, no, kiedy to się zadziewa, to nam do śmiechu bynajmniej nie jest. Ale wiecie co, jeżeli my sobie uświadomimy, że istnieje coś takiego właśnie jak wytwór Matrixu i to jest właśnie ten duchowy NPC i kiedy coś się zadziewa takiego i my nagle, o kurczę, to jest ten NPC, o którym Karolina mówiła, trzeba zignorować. <laughs> I wtedy odwracacie się i odchodzicie, to będziecie z siebie tak dumni, będziecie tak zadowoleni, no bo unikniecie takiej właśnie zasadzki programu, tak? Więc mam nadzieję, że Wam się ta informacja przyda, że spojrzycie na pewne sytuacje, które się zadziewają, takie negatywne w Waszym życiu, właśnie jak na takie właśnie zasadzki, które należy ominąć, w ogóle nie przykładać tam żadnej atencji, w ogóle się nie wysłać tam energii, po prostu, jak to się mówi, zlać totalnie na każdym poziomie, no i już. I wy robicie swoje i dalej idziecie i świecicie. Także mam nadzieję, że Wam się to przyda. Trochę opowiedziałam tak żartobliwie, żeby było wesoło, a nie tak straszliwie, jakoś tak groźnie. <laughs> No. Dobrze, trzymajcie się. A jestem ciekawa też Waszych komentarzy, czy spotkaliście jakiegoś takiego NPC na swojej drodze. Dajcie znać. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć.